Cześć wszystkim, witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Nightingale, na kanale Szkoły Języka Angielskiego, gdzie naprawdę uczymy się angielskiego. Dzisiaj bierzemy się za miesiące, czyli Months of the Year. Więc żeby nie przedłużać, zapraszam serdecznie, bierzemy się do roboty. Hoppa! I hoppa! Pierwszy z nich to oczywiście styczeń, czyli January. January. Rozpiszmy sobie to, żeby było nam łatwiej. Tutaj mamy dźwięk dż, czyli tak jakbyśmy po prostu czytali dż, dż. Tutaj mamy kolejny dźwięk, który jest pomie- dźwiękiem pomiędzy a a e, czyli coś takiego jak skrzeczące a, e, e, ok? Czyli dż, dż. No to później co? Później mamy new, tak jakbyśmy czytali słówko nowy, czyli takie new i airy. Leciutkie e, nie takie nasze polskie e, tylko e, e. Czyli e. Całość January. J, E, N, R. January. I to jest właśnie styczeń. Lecimy dalej. Hopa! Następny z nich to oczywiście luty. Jak to przeczytać? February. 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 Ok? Rozbijmy to sobie. Czyli mamy po prostu fe. Później tak jak brew. No i to samo co tu, airy. Króciutkie e, czyli February. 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 To luty. Lecimy dalej. Po lutym przychodzi oczywiście marzec. Jak to ładnie przeczytać? Sprawa jest dosyć prosta. Tutaj mamy po prostu długie A w środeczku. Tutaj czytamy po prostu przez M. A tutaj R wyrzucamy, a tutaj to C H czytamy przez po prostu trzy. Jak to brzmi w praktyce? March. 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 Ok? Lecimy dalej. Hopa. Po marcu przyszedł czas na kwiecień. Jak to ładnie przeczytać? Na początku może widzimy, że jest A, ale niestety przez A czytać nie będziemy. Będziemy to czytać przez A. A. Ok? Później mamy P, R, P, P i E. Leciutkie E i L. Czyli April. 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 Dobra, lecimy do maja w takim razie. Hopa! Mamy już nasz maj na tablicy. Bardzo prosta sprawa. Po prostu czytamy to przez M, E, I. May. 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 Po prostu. Dobra. Lecimy dalej. Czerwiec. Proszę bardzo, czerwiec na tablicy. Jak to ładnie przeczytać? Po prostu mamy tutaj Dż, Dż, Dż. Tutaj będziemy czytać przez długie U, przez długie U i później na końcu N. Czyli po prostu June, June, June. Dobra, lecimy do lipca. Lipiec. Jak to ładnie przeczytać? Na początku mamy znowu dźwięk Dż, później mamy króciutkie U, nie chcemy go przedłużać, i mamy po prostu L, A, I. July. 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 I tyle. No to co? Po lipcu co mamy? Sierpień. Lecimy. Hop. Proszę bardzo, sierpień już na tablicy. Uwaga, bo tutaj już się coś będzie działo. Tutaj na początku mamy długie O. Długie O to jest taki symbolik. I tu mamy O. To nie jest O. To nie jest August. To jest August. August. Czyli mamy O i tutaj po prostu G, S, T. I tyle. August. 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 Ok? Lecimy dalej. Co mamy po sierpniu? Wrzesień. Hop. Wrzesień już na tablicy. Sprawa jest dosyć prosta. Po prostu tutaj mamy S, P, Tem, septem, B. Króciutkie, leniwe E. Ok? A tutaj skreślamy. Tego R nie chcemy. Po prostu September. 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 I tyle. Dobra. Pora na październik. Październik już na tablicy. Jak to ładnie przeczytać? Króciutkie O. O. K. O. K. Tutaj jest T. O. October.
B, leniwe E, R skreślamy. Tradycja. Ok. October. October. O, K, T, O, B. October. October. Ok? Dobra. Lecimy dalej. Listopad. Listopad. Sprawa też dosyć prosta. Widzimy tutaj już pewną zależność na pewno zauważyliście. Po prostu to R, chcemy się go pozbyć. My nie chcemy. W większości słówek, gdzie R w języku angielskim jest tam, gdzieś znajduje się na końcu, będziemy je omijać. Czyli tutaj mamy N, to O czytamy jak dokładnie tutaj w October, czyli O, O, ok? O, November, November, yeah? November, krótkie E, czyli November, November, ok? November, November. Dobra, ostatni grudzień. Grudzień na tablicy December. Co tutaj się dzieje? Bardzo często popełniany błąd. Tutaj czyta to się to przez E albo I, a to się po prostu czyta przez Y, czyli D. Ok? Tutaj Y, tutaj D, czyli D, Sem, R, tradycja, skreślamy. B, leniwe E, czyli December. December. December and December. Ok? Dobra. Wiele z tych miesięcy, jeżeli chodzi o piśmiennictwo, jak gdzieś tam sobie piszemy albo coś, możemy skrócić. Więc zobaczmy, jak to wygląda, kiedy byśmy skrócili te miesiące. Dobra? Hop. I już mamy nasze skróty na tablicy. O co tutaj chodzi? Tak naprawdę bierzemy z, y, trzy pierwsze literki i zapisujemy tylko trzy pierwsze literki. Oprócz oczywiście września, czyli September, bo ma ich aż cztery. Nie każdy miesiąc takowy skrót posiada, a są nimi July, May i June. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że możecie się spotkać w jakimś czasopiśmie, na internecie, w książce albo gdziekolwiek, że ktoś użyje tych skrótów, zapisze w ten sposób, żebyście wiedzieli, o co chodzi. No dobra, myślę, że możemy sobie troszeczkę tą tablicę wyczyścić i jeszcze raz powtórzyć wymowę wszystkich miesięcy. Gotowi? No to jedziemy. Hop. Tablicę już mamy troszeczkę wyczyszczoną, estetyczniejszą.
Zanim zaczniemy sobie powtarzać wymowę naszych poszczególnych miesięcy, chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz, a mianowicie zapisałem na środku słówko in. Jak myślicie, dlaczego to zrobiłem? Dlatego, że przed każdym miesiącem, jeżeli, jeżeli chcemy powiedzieć, że coś się wydarzyło w tym miesiącu, dzieje się w tym miesiącu, albo będzie działo się w jakimś miesiącu, musimy przed nim dodać in, ok? Wszędzie. Wszędzie, gdziekolwiek będziemy musieli dodać in, ok? Dlaczego o tym teraz już wspominam? Dlatego, że warto sobie zapamiętywać te małe diabliki. Ich jest bardzo dużo w języku angielskim i działają troszeczkę inaczej. Czasami tak samo, czasami troszeczkę inaczej niż w języku polskim. Więc jak teraz zapamiętacie sobie, że zawsze, jeżeli chcę powiedzieć w jakimś tam miesiącu i będziemy, będzie to in, będzie wam po prostu później łatwiej. Ok? No dobra, teraz przejdźmy sobie do samej wymowy. Mamy tutaj nasz styczeń. January, January, February, February, March, March. Powtarzajcie zaraz po mnie, dobra? Żeby przyzwyczaić się do tej wymowy, poćwiczyć. April, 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 May, May, June, June. Dobra, lecimy do kolejnej strony naszych miesięcy. July, July, August, August, August. Ok? September. Pamiętamy, R na końcu, nie chcemy go czytać. September. September. Ok? October, October, November, November, December, December. Ok? Mamy to? Proste było? No pewnie, że tak. Dobra. Na dzisiaj to już koniec. Zostawiam Was z tematem samym, samych. Przećwiczcie, oglądnijcie jeszcze raz, zobaczcie, jak to jest, jak to się wymawia. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ale zanim się z Wami pożegnam, mam do Was gorącą prośbę. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, podzielcie się ze znajomym, który albo dopiero zaczyna, albo się uczy, albo chciałby coś powtórzyć. Cześć, pa i do zobaczenia w następnym odcinku na kanale Nightingale.